Dzień dobry. Przyszła do mnie paczka ze zdjęciami. No i pomyślałam, że pokażę Ci ją. Chociaż pewnie oglądasz ją w momencie, w którym Ewa, czyli bohaterka tej sesji, już swoje zdjęcia dawno trzyma w rękach. To pomyślałam, że to będzie fajny pomysł, żebyś mogła zobaczyć, co w efekcie takiego przeżycia dostajesz tak namacalnie, tak żebyś mogła to dotknąć i y, trzymać w ręku, powiesić na ścianie y, i czerpać kolejne owoce z tego, co się wydarzyło. A więc tak, tu jest pudełeczko. Wybierasz sobie materiał na to pudełeczko, napis. Ewa akurat wybrała Warto spełniać marzenia, Sobin i datę. Tak się ucieszyłam, bo w sumie właśnie nazwa miejscowości, w której mieszkam, takiej malutkiej, jest na jej pudełku. Niesamowite. Jest z boku zawsze moje imię i nazwisko. Tego się nie da przestać miziać. No i jak otwieramy? Tada! To jeszcze kawałek styropianu. Tak można wyjąć sobie zdjęcie. Podłożę było. To jest cała kolekcja zdjęć Ewy. Akurat wyszło tak, że najpierw są te w czerwienie, czarne. Ja zwykle układam zdjęcia w kolejności, w której powstały. Tak jakoś mi to pasuje. Tak niektóre pokażę. Ale pewnie większość już tam jest na moim profilu, więc możesz poglądać. I chyba jedno z takich, no, przepiękne. Jest taki moment w pracy fotografki, yy, gdzie ja retuszuję zdjęcie i myślę sobie, też bym chciała takie. To było to zdjęcie z tej sesji. Przepiękne, a no kurczę, jest na ziemi, przy mojej kanapie, e, z naturalnym światłem. Czerwień beż. No i to. Kurczę.
Ja oczywiście jestem w tym momencie, przed tym, kiedy Ewa zobaczy swoje zdjęcia. I dla mnie zawsze jest to no, takie ekscytujące, bo nie wiem, jak zareaguje. Ewa sama je wybrała, bo zaraz po sesji wybierasz swoje zdjęcia sama. No ale one są jeszcze przed obróbką, więc teoretycznie zmieni się sporo w takim odbiorze zdjęcia, bo już nie będzie widocznej lampy, kawałka ściany. Te kolory będą już wyglądały tak, jak mają wyglądać, cały kontrast, jakieś niedoskonałości już ich też nie będzie. Więc jednak ten odbiór ostateczny jest trochę inny i zawsze jestem bardzo ciekawa tej reakcji. Dobra, chowam zdjęcie do pudełka. I coś, co jeszcze ode mnie dostaniesz, wybierając największy pakiet, bądź rozszerzając go w trakcie sesji, to taka rama wanna, bąbelki, przynajmniej bąbelki. Teraz zrobię tak jak te reveale z malowaniem obrazów. Tada, i się odbija telefon. No i to Ty wybierasz sobie zdjęcie do ramy. I oczywiście ramę sobie wybierasz. I drewienko pudełka. I wieszasz na ścianie. I każdego dnia przypominasz sobie, jaką kobietą jesteś. Jeśli yy, podobają Ci się te rzeczy i myślisz sobie, że chciałabyś takie mieć, to napisz do mnie, porozmawiajmy o tym, jaką siebie Ty byś chciała zobaczyć na tych takich namacalnych dowodach Twojego piękna i Twojego doświadczenia tego piękna. Odezwij się, porozmawiamy.